Dzień dobry, chciałem Państwu zaprezentować prasę hydrauliczną naszej produkcji. Jak widać na suwmiarce 60,4 mm. Jest tutaj rozstaw. Tak, tu poproszę operatora o uruchomienie. Jak widać, teraz zwiększamy nacisk do 30 ton. Tak, mamy w tej chwili 30 ton. Poproszę teraz o założenie suwmiarki między stołem a górną częścią prasy. Tutaj mamy 66 mm. Czyli zakładamy, że przy nacisku 30 ton między stołem a górną częścią prasy odległość zwiększyła się o 2 mm. Jest to solidnie spawana konstrukcja. Tutaj jest adres internetowy, gdzie Państwo mogą tą prasę nabyć. Dziękuję bardzo.